Ależ ulga, w końcu. Ajax zakończył już nie teoretycznie, tylko po prostu zakończył. Zagrał ostatni mecz w tym sezonie Ligi Holenderskiej 2-2, zdegradowanym już, nie grającym absolutnie o nic, tak samo jak Ajax Vitesse po meczu, który nie zasługuje na cokolwiek, co można by nazwać jakąś większą analizą. Fura chaosu, momentami braku motywacji, niezrozumienia, frustracji, jakichś tam pojedynczych zrywów, pojedynczych piłkarzy i tak dalej. Naprawdę nie ma o czym tutaj opowiadać. Okej, Kacper Kozłowski strzelił bramkę, to pewnie jest coś, co Was interesuje. Bramka na 2-1, która absolutnie idiotycznie została strzelona, w sensie Ajax z tyłu zupełnie nie wrócił po swoim ataku i chciał, żeby ta kontra Vitesse trwała i trwała. No i ona trwała na tyle długo, że nawet jeżeli dłuższe podanie do Kozłowskiego zostało źle kopnięte, to potem udało się to nadrobić i Polak dobrze wszedł w pole karne, trzeba mu oddać przed Hendersonem, no i zapakował piłkę do siatki. Głupi to był mecz z punktu widzenia Ajaxu, bo nie wiem, nie mam pojęcia, dlaczego Rui na przykład bronił. Naprawdę w tym meczu wynik był ostatnią z ważnych rzeczy. Rui, który źle się czuje w klubie, który chce odejść z klubu, dlaczego nie dać pograć Pasveerowi, który dużo więcej klubowi dał i który prawdopodobnie rozpatruje swoje zakończenie kariery, ewentualnie Horterowi, który ma jakąkolwiek, przynajmniej w teorii, przyszłość w klubie. No nie rozumiem, dlaczego akurat tak. Dlaczego nie dać pograć takim piłkarzom jak Hoc, tylko cisnąć tego Bergwijna w takim meczu? No i dlaczego, nie wiem, dlaczego Silvano Vosowi nie dać pograć, który jest jednym z większych talentów w klubie? No można wiele takich zarzutów tutaj dać. Warto byłoby coś takiego zrobić, choćby dlatego, że ci piłkarze na pewno bardziej by chcieli się pokazać, a nie oglądaliśmy taką jedną wielką piłkarską mamałygę. No i tylko tych niesamowitych kibiców Ajaxu szkoda. Ja naprawdę jestem pod gigantycznym wrażeniem i wydaje mi się, że to jest najważniejsza rzecz, jaką chcę po tym meczu powiedzieć. Znowu za tym tragicznym Ajaxem, który stracił ponad 60 bramek w lidze, co jest w ogóle niepojęte, znowu pojechała silna grupa na mecz wyjazdowy, znowu było ich regularnie słychać i przez cały sezon w niezachwiany sposób to wsparcie na wyjazdach jest. Jasne, pamiętamy, co było w klasyku w Amsterdamie, tam niezbyt chwalebne chwile przeżywaliśmy, jeżeli chodzi o kibiców Joten, ale naprawdę to przywiązanie do drużyny robi duże wrażenie i no, chylę czoła. Ja się tam większość czasu męczę przed ekranem, oglądając tę drużynę i zastanawiam się, po co to robię, a ci ludzie aktywnie jeżdżą, zdzierają swoje gardła i tak dalej za tym zbiorem piłkarzy, bo drużyną ciężko to nazwać. Czekam, co będzie w przyszłym sezonie. Coraz bardziej niepokojące doniesienia, bo kolejne nazwiska ciekawe okazuje się, że są nieaktywne, niedostępne dla Ajaxu. Jeżeli chodzi o trenera, boję się, żeby to się nie skończyło jakimś Frankiem de Boerem. Ale i tak no, zakładam, że gorzej już być nie może, że po takim duecie asów jak Steijn i Van Schip no, że poprawa przyjść po prostu musi. Wystarczy zatrudnić po prostu kompetentnego trenera. Wydaje mi się, że to jest do zrobienia i liczę, że w przyszłym sezonie mniej zgorzkniałości we mnie będzie, kiedy będę opowiadał o meczach ekipy z Amsterdamu. A tym wszystkim z tego nielicznego grona, które oglądało pomeczówki po spotkaniach Ajaxu, bardzo dziękuję. No, mimo tego, że to nie jest treść, która jakoś mocno by napędzała zasięgi na tym kanale, to jednak czuję potrzebę robienia tego i jeżeli widzę, że ktokolwiek to ogląda, no to jest to dla mnie naprawdę bardzo miłe. Dzięki.